Ahoj kamraci! Witam was serdecznie, niechaj ten filmik was pokrzepi i wzbogaci. Proszę państwa, dzisiaj mam dla was coś naprawdę bardzo fajnego. Jest to strona, która nazywa się e, app neighborbrite kropka com. Proszę państwa, jest to strona do projektowania swoich wnętrz, do zmieniania jakichś tutaj e, zawartości tych wnętrz, do, no po prostu do innych projekcji naszego wnętrza. Już pokazuję, jak to działa. Po zalogowaniu się wrzucamy nasze zdjęcie. Ja już wcześniej takie zdjęcie przygotowałem mojego korytarza. Wrzucamy tutaj, także obraz się przesyła. Czekamy chwilę, chwilunię, momencik. Jest to narzędzie naprawdę bardzo fajne. Może tutaj e, pomóż nam no, zainspirować się przede wszystkim, e, co tutaj sprawi, że no, będą nasze pomieszczenia e, wyjątkowe, tak? Już pokazuję, jak to działa. Dobra, mamy obrazek załadowany. Następnie e, zaznaczamy na zielono, co byśmy chcieli zmienić. No, załóżmy, my nie chcemy mieć tego, zaznaczamy wszyściutko po kolei tutaj, żeby on nam tutaj coś no, zrobił fajnego. E, coś fajnego nam tutaj zrobił z naszym pomieszczeniem. No i zobaczymy, co on tutaj potrafi, ten program. E, możemy dziennie użyć go cztery razy w darmowej wersji. Także można sobie pokombinować kilka no tutaj dni go używając i naprawdę zaprojektować coś fajnego. No te zaznaczanie mogłoby troszkę szybciej działać, no ale nie wszystko działa idealnie, tak? Dobra, o proszę, tutaj jeszcze. Tu jeszcze coś mamy. Tu jeszcze kawałek półki zostało. Tutaj czarne. Dobra. Tu jakieś takie pojedyncze elementy. No, spróbujemy to wszystko takie e, dokładnie pozaznaczać, żeby nie było lipy. E, dobra, to. Następnie to. I jeszcze tutaj takie malutkie. O, proszę. Dobra. No dobra, a jeszcze kawałek sznureczka tutaj. O. No i dobra, mamy zaznaczone e, do usunięcia rzeczy. Zobaczymy, jak on sobie tutaj to ogarnie.
Dobra, następnie klikamy dalej. E, I tutaj możemy wybrać, tak naprawdę jest to chyba stworzona aplikacja do projektowania e, ogrodów, bo tutaj jest dużo ogrodów, ale wnętrza też można nią śmiało tutaj robić. Także no wybierzmy, jaki styl nas interesuje. Interesuje mnie, no załóżmy, skandynawski. Klikamy e, wyobraź sobie na nowo, o proszę. No i on tutaj nam generuje, tak jak e, potrafi coś wyczarować z tego zdjęcia. A mamy obecnie drugą tutaj opcję używania. Jeszcze zostały nam dwie możliwości do wygenerowania swoich pomieszczeń. Dobra, o proszę, coś stworzył. No wiadomo, nie jest to bardzo, bardzo fajny efekt, ale no już mamy jakieś tutaj półeczki. Dobra, tu też jakieś mamy półeczki. Eee, o, tu mamy półeczki i tu mamy półeczki. No myślę, że można fajnie, fajnie się tutaj zainspirować. Wiadomo, przy płatnych wersjach jest tych y, możliwości naprawdę o wiele, o wiele więcej. Ale myślę, jak na początek, y, na darmowe y, inspiracje do swojego pomieszczenia. No zobaczcie, że to, co zaznaczyliśmy, faktycznie zostało to usunięte, podmienione jakimiś innymi dodatkami. E, no i naprawdę myślę, że spoko się wygenerowało to. E, to by było na tyle w tym odcinku. Zapraszam Was na kolejne odcinki. Systematycznie staram się e, tutaj dodawać czy to odcinki z inspiracjami, czy też z przydatnymi programami, aby móc tutaj no, e, rozwijać e, mój kanał YouTube. E, Ja Was zachęcam do łapki w górę oraz subskrypcji. Będzie to mnie motywowało, aby no, wrzucać tutaj coraz to ciekawsze materiały. Pozdrawiam, zapraszam do kolejnego filmiku.